Aha, dokładnie tak. Fresh, WikSon. Nie potrafię zapomnieć. To druga część moich papierowych wspomnień. Posłuchaj. Aha. Wiesz, nie znam sposobu, by zapomnieć o niej. Cztery ściany i whisky, a świat w deszczu tonie, dłonie złożone tak, jakbym się miał pomodlić. Zakrywają kurwa oczy jej widoku głodne. Dosłownie każdą chwilę z nią blisko pamiętam. A teraz gdy ją widzę, to serce jak ze szkła pęka. Udręka, znowu na szybie, kurwa widzę jej twarz. Nie mylisz się myśląc, że ty już to znasz. Nie pierwszy raz piszę o deszczu i twarzy w nim, a o moim życiorysie wielu mogłoby nakręcić film. Byliśmy razem w nim, lecz to odeszło gdzieś tam. Zostały tylko łzy i deszcz, słowa i zdjęcia. Pamiętam to i wiesz, że tego nie zapomnę nigdy. Ona odeszła sama, przy mnie zostali ci bliscy. Zostały głupie myśli, co pozostawiły blizny. Wybieram numer jej, a ona milczy. Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Teraz za nie piję zamiast pić za błędy. Kieliszek mojej ręki, on nie opuszczał jej dawno. Pamiętam, piję, abym mógł zasnąć.
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Każdego dnia pytam, czemu jesteśmy odsunięci. Mam wiele chęci, brakuje mi twojego ciepła. Czemu mojej ręki już nie trzyma twoja ręka?
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Teraz za nie piję zamiast pić za błędy. Kieliszek mojej ręki, on nie opuszczał jej dawno. Pamiętam, piję, abym mógł zasnąć.
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Każdego dnia pytam, czemu jesteśmy odsunięci. Mam wiele chęci, brakuje mi twojego ciepła. Czemu mojej ręki już nie trzyma twoja ręka? Nie mogę zapomnieć, a chciałabym tak bardzo. Chciałabym zasnąć, chciałabym cię mieć na własność, lecz wszystko odeszło. Odeszło tak nagle, czemu tak się stało? Czy to stało się naprawdę? Nie mogę zapomnieć, zapomnieć nie mogę. Kiedy będziesz potrzebował mnie, na pewno ci pomogę. Często widzę, jak trzymasz kieliszek w ręce, nie chcę po prostu widzieć tego więcej. Nie mogę zapomnieć, wiele nieprzespanych nocy, nikt nie słyszał mnie, jak wołałam pomocy i nie mam już sił, by złość odreagować. Wiem tylko jedno, nie mogę się wycofać, nie mogę zapomnieć, szczerze dobrze o tym wiesz. Pamiętam deszcz, krople jak łzy i wiersz. Nie mogę zapomnieć, to tkwi w mojej głowie, chociaż ciebie już nie ma, to pamiętam o tobie.
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Teraz za nie piję zamiast pić za błędy. Kieliszek mojej ręki, on nie opuszczał jej dawno. Pamiętam, piję, abym mógł zasnąć.
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Każdego dnia pytam, czemu jesteśmy odsunięci. Mam wiele chęci, brakuje mi twojego ciepła. Czemu mojej ręki już nie trzyma twoja ręka?
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Teraz za nie piję zamiast pić za błędy. Kieliszek mojej ręki, on nie opuszczał jej dawno. Pamiętam, piję, abym mógł zasnąć.
Nie mogę zapomnieć o chwilach, mam je w pamięci. Każdego dnia pytam, czemu jesteśmy odsunięci. Mam wiele chęci, brakuje mi twojego ciepła. Czemu mojej ręki już nie trzyma twoja ręka?